Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło zapraszam dzisiaj tych, którzy lubią kupować cokolwiek z drugiej ręki. No, przyznaję, że rok zaczęłam w ten sposób, od buszowania po pchlich targach. No i cóż, są miasta, gdzie jest ich całkiem sporo. Ja też odwiedziłam właśnie w niedzielę kilka i no i upolowałam kilka ciekawych rzeczy. Szłam bez celu, po prostu zobaczyć, co słychać. Znalazłam różne rzeczy, od kalendarzy dosłownie po złotówkę i po trzy złote, taki ścienny, także już się zaczął rok, wtedy jest taniej. W dużych miastach jest taka tradycja, Kraków chyba jest takim miastem, gdzie to szczególnie jest istotne, gdzie ludzie kupują bardzo dużo właśnie towarów, gdzieś na placach. Lubią to chyba też robić. To są takie miejsca, które są aktywne w niedzielę, w bardzo, gdzie jest właściwie jakiś większy plac w Krakowie, tam zaraz jest, jest jakiś taki handel, więc nakupiłam takich, no lubię mieć kalendarz w każdym pokoju, miałam już kalendarze, ale uprzejmi młodzi ludzie sprzedawali, więc czemu nie? No i co się okazuje, też na tych placach można kupić pisma z drugiej ręki. Ja już mam duży dylemat moralny, czy kupować te pisma, bo tak, z jednej strony jest to papier, z drugiej strony one chyba troszeczkę zaniżyły loty. To jest z grudnia, słuchajcie, L. Też po dwa złote. No ten akurat uszkodzony, ale pewnie gdybym poszukała, to bym nie znalazła. Jeśli chcecie prasówkę tych, to akurat chyba jest... Zobaczyłam numer jeden, myślałam, że to jest ze stycznia, to jest dwadzieścia jeden, ale także nakupiłam troszeczkę tych pism. Jeśli właśnie, jak wspomniałam, chcecie prasówkę, no poza tym grudniowym L, poza grudniowym, styczniowym z ubiegłego roku Vogue, no to, to zapraszam. To mówcie, to piszcie w komentarzu, czy chcecie prasówkę. W ogóle napiszcie przy okazji, czy czytujecie jeszcze papierowe wydania pism. Powiem szczerze, byłam kiedyś wiernym czytelnikiem, ale no internet rozleniwia. No tak, za-, doszłam w pewnym momencie do wniosku, że tam artykułów do czytania to jest jeden czy dwa. No i przestałam i kolekcjonowałam, miałam tego dużo. Jeszcze jedne wysokie obcasy. Także trochę tego jest. No jeszcze raz sprawdzę. To są, to jest końcówka roku, sprzed dwóch miesięcy. To jest październik, tu jest pani z listopada. I jeszcze z listopada wysokie obcasy chyba miały kilka okładek. No to takie przeróżne rzeczy ludzie kupują na tych placach z drugiej ręki. Właściwie one pełnią taką rolę second handów. No i powiem wam, że jeszcze kupiłam coś, co No, jest wielkim, wielkim hitem. Mam nadzieję, że się nie zestresujecie, że takie coś znalazłam w bardzo dobrej cenie. Oczywiście czasem można też wygrzebać takie rzeczy. No i u jednej z pani na placu znalazłam wreszcie jakieś flakony, bo generalnie chyba nie ma obrotu, nie ma za dużo tych flakonów. I znalazłam jeden właśnie ten, no go tak oglądałam i obok mnie pan wziął do ręki pewien flakon. I zamarłam. No i przeżyłam tam chwilę grozy, bo wiecie, co to był za flakon? Ten pan wziął to do ręki, a ponieważ jest to szypr masumi, no może jeszcze tak pokażę, no to bałam się, że, że po prostu mu się spodoba, bo szypr wybrzmiewa tak odrobinę męsko. Najpierw sprawdził, powąchał te perfumy, także temu panu zawdzięczam, że w ogóle zauważyłam. Nie umiem jeszcze kupować na tych pchlich targach. Te powąchał, odłożył, potem wziął do ręki te, no i wtedy zamarłam, bo ja w ogóle tego nie widziałam, także chwila grozy, która skończyła się pozytywnie. No i pani powiedziała, no to strzelajcie, jaka, jaką cenę zapłaciłam za masumi. Nie dało się targować, próbowałam. piętnaście złotych. Za piętnaście złotych. Tak mi się rok zaczął. Powiedzcie, jak sądzicie. Co to za omen? Że będę buszowała w takich second handach cały rok? Czemu nie? Bywa to wyzwanie. Czy może to, że będę miała szczęście cały rok do takich właśnie sytuacji? Może jedno i drugie. Wam życzę szczęścia na cały rok we wszystkich obszarach waszego życia. Wszystkiego pachnącego, pa pa.